Zanim zmienię haczyk, zmienię kopyto. <clears throat> Następną nockę już ja to ściągam i robię na tym normalnym przyponie, nie przycinanym. Ajajaj. Kajak cały, cały zadrżał dosłownie. Kurde, znowu, no skubany. Siedzi. O! O, co, unikat? Chyba. <laughs> Jesus. Tak, dobra, mamy unikata. To teraz pytanie, jaka waga? Na wyzwaniu musi być od Kuby Klubowicza sto dziewięćdziesiąt plus kajak i wodospad. Może akurat. Eee, do trzech razy sztuka. Z. <laughs> Unikat będzie pierwszy dzisiaj. Oj tak, to jest unikatowy. Bo medalowy był sto dziesięć, także była sześćdziesiąt, to teraz jest unikat. I dużo, dużo lepsza zabawa, tylko oczywiście nie na kajaku. E, tak, zgadza się, ryba trzecia, masz rację. sto osiemdziesiąt cztery kilogramy, no. Trochę brakło, trochę brakło, nie? No i dobra. Muszę tylko się na kajaku e, obrócić. E, zapiszę ten klip wideo, czemu by nie? Z unikatowym okoniem pierwszym z kajaka.